Spider-Man dwa od Insomniac Games miał premierę w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Od tamtej pory minęło sporo czasu i zarówno Sony, jak i Insomniac nie podali nam oficjalnych informacji dotyczących D L C do tej naprawdę dobrej gry. Jeżeli chodzi o Spider-Mana dwa, to jest to naprawdę wyśmienita gra i dla wielu jest grą roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Spider-Man dwa wyciska z PlayStation pięć siódme poty, no i powinno, bo wygląda naprawdę spektakularnie. No okej, wszyscy zdążyliśmy przejść fabułę Spider-Mana dwa, dlatego będę mówił o potencjalnych punktach fabularnych, dlatego uwaga na spoilery. Fani zaczęli zastanawiać się o możliwych D L C. W dobie gier online wszystkie dodatkowe rzeczy są na porządku dziennym poprzez dodanie do jakichś aktualizacji. Jeżeli chodzi o gry single player, jaką jest Spider-Man dwa, jedynym planem jest D L C, czyli po prostu dodatek fabularny. Insomniac Games niedawno ujawnił informację i konkretną datę New Game Plus, czyli takiego dodatku do Spider-Mana dwa, którego się wszyscy spodziewaliśmy, a teraz mamy oficjalną datę premiery tego nowego trybu. Niestety wraz z opublikowaniem informacji o nowej grze Plus, ani Sony, ani Insomniac nie powiedzieli nic o D L C, tak więc Sony marnuje tutaj pieniądze. Fabuła Spider-Mana dwa była naprawdę bardzo dobrze napisana, ale zostawiła kilka otwartych drzwi dla potencjalnych D L C. Przede wszystkim powrót Doc Ocka, który potencjalnie może powrócić właśnie w D L C. Bardzo dużo misji pobocznych również pozostawiły otwarte drzwi. Na przykład seria pobocznych misji zapowiedziały czy zasugerowały nam Carnage'a, czyli bardzo popularną postać ze świata Spidermana i to może przyprowadzić nie tylko nowych, ale też starych graczy do odpalenia Spidermana dwa jeszcze raz. Jednym z najciekawszych i najważniejszych elementów Spidermana dwa była możliwość grania Peterem Parkerem i Milesem Moralesem. Jednak ci z was, którzy grali w tą grę, wiedzą, że Miles Morales był potraktowany po macoszemu. Zdecydowanie więcej czasu ekranowego i więcej gry mogliśmy przejść Peterem Parkerem. Oczywiście jest to gra nadal Spider-Man, a nie Miles Morales, tak więc to było dosyć logiczne. Aczkolwiek historia Milesa Moralesa również może dostać swoje D L C, coś jak ze Spider-Manem jeden, tylko że tam dostał swoją osobną grę. Historia Milesa Moralesa pokazana w Spider-Manie dwa również ma bardzo dużo niedomkniętych wątków, jak na przykład Cindy Moon w scenie po napisach. Takie potencjalne D L C skupiające się na Cindy Moon i Milesie Moralesie byłoby idealne. Mogłoby pokazywać to, że Spider-Man Peter Parker jest teraz zajęty, em, tworzeniem rodziny i swoimi, em, jakimiś tam prywatnymi sprawami i w buty Spidermana teraz wchodzi Miles Morales. Krótko mówiąc, D L C do Spidermana dwa to jest sytuacja typu win-win. Generalnie Sony w ogóle nie ryzykuje utratą jakichkolwiek pieniędzy. Patrząc na poprzednie D L C czy poprzednie gry związane ze Spider-Manem jeden, Insomniac Games naprawdę dowiózł. Dodatki do Spidermana jeden nie były jakieś gigantyczne, ale z drugiej strony nie były małe. Tak więc gracze mieli po prostu idealną okazję, aby odpalić jeszcze raz Spidermana jeden. I tak powinno zostać zrobione ze Spider-Manem dwa. Bardzo wielu graczy czekało na nową grę plus do Spider-Mana dwa. Teraz, kiedy mamy oficjalną datę, wszyscy czekamy na jakieś D L C. Wydaje mi się, że D L C to tylko kwestia czasu, aczkolwiek minęło już pół roku od premiery gry i studio Sony ani Insomniac nie powiedziały słowem o żadnym D L C. Może to być nieco niepokojące, szczególnie biorąc pod uwagę, co Insomniac ma w planach związanych z grami Marvela. Aczkolwiek uważam, że to tylko kwestia czasu. A ty? Daj mi znać w komentarzach poniżej.